Powiem wam szczerze, że nie sądziłem, że aż tak będę podekscytowany nowym serialem z Gwiezdnych Wojen, właśnie Star Wars Ahsoka. Pierwsze dwa odcinki miały swoją premierę na Disney Plusie i dzisiaj wam opowiem, jak one mi się podobały. Zapraszam. Dobra, ale zanim coś się wydarzyło w tych pierwszych dwóch odcinkach, no to pokrótce, kim jest Ahsoka Tano? Dla osób, które może tej postaci po prostu z Gwiezdnych Wojen niekoniecznie ją znają. Więc Ahsoka Tano to jest była uczennica samego Anakina Skywalkera. Pierwszy raz pojawiła się ona w serialu Wojny Klonów, Star Wars The Clone Wars, a właściwie w takim pilocie, który był puszczany także w kinach, w pierwszym takim filmie kinowym, który był jakby takim wprowadzeniem do tego serialu animowanego. Później natomiast pojawiła się też w serialu animowanym kolejnym Star Wars Rebelianci. No i też mogliśmy ją zobaczyć w drugim sezonie Mandalorianina. To już w wersji live action, grana przez Rosario Dawson, tak jak tutaj. Właściwie kiedy pojawiła się ona w Mandalorianinie, to już zostało zapowiedziane, że otrzyma swój własny serial i właśnie ten serial teraz mamy przyjemność bądź też nieprzyjemność oglądać. Ale na wstępie chciałbym powiedzieć, że te dwa pierwsze odcinki mi się podobały. <laughs> Muszę to od razu zaznaczyć. One mi się naprawdę podobały, chociaż nie są idealne, ale o tym za chwilkę. Ogólnie rzecz biorąc, kiedy widziałem pierwszy raz Wojny Klonów, oglądałem je, kiedy one wychodziły, zresztą na tej kinowej, na tym pierwszym, powiedzmy, pilocie, co był w kinach też puszczany, też normalnie byłem. Star Wars Rebeliantów, pamiętam, że nawet dwa pierwsze odcinki któregoś sezonu też oglądałem w kinie. I ten serial, ogólnie Ahsoka, może się wydawać troszeczkę niezrozumiały dla osób, które nie oglądały tamtych animacji, zwłaszcza Rebeliantów. Chociaż ja oglądałem i sobie nawet przypominałem niedługo przed tym serialem właśnie Rebeliantów, więc może powinna się wypowiedzieć na ten temat osoba, która nie oglądała tamtych dwóch animacji, ale wydaje mi się, że pomimo tego, że twórcy starają się, Dave Filoni, który tutaj odpowiada za scenariusz do wszystkich odcinków oraz jest reżyserem tego pierwszego, starają się nie raszować tego wszystkiego i daje on po prostu czas na to, żeby poznać tych bohaterów, chociaż wydaje mi się, że wiele osób, które na przykład nie zna animacji, może powiedzieć: who the fuck is Ezra Bridger, tak? <laughs> Tam się pojawia, jest wspominany Ezra Bridger, który był głównym bohaterem właśnie w Rebels, w Star Wars Rebelianci, więc myślę, że osoby, które nie oglądały, mogą być troszeczkę zagubione, no ale bohaterowie gdzieś tam to po kolei tłumaczą. Więc dla osób, które były fanami Rebelsów, no to będzie to po prostu kontynuacja tamtych przygód, tylko tym razem na żywo, z bohaterami z aktorami, nie będzie to animacja. Ale tak jak mówię, jeżeli ktoś z Was nie oglądał Rebeliantów, a oglądał już te dwa pierwsze odcinki, to dajcie znać w komentarzu, czy poczuliście się zagubieni. Chociaż myślę, że te dwa odcinki w miarę wszystko klarownie tłumaczą, o co chodzi, kto jest kim i dlaczego. Tak jednak w moim odczuciu no, osoby, które oglądały po prostu Rebeliantów, jak najbardziej poczują się tutaj jak ryby w wodzie. Jak już w ogóle są fanami Rebeliantów, to już w ogóle myślę, że będą po prostu zachwyceni. Przejdźmy sobie do tego pierwszego odcinka. Pierwszy odcinek nosi tytuł Mistrz i Uczeń. I tak jak wspomniałem, reżyseruje go Dave Filoni, który właściwie stworzył tą postać Ahsoki Tano wraz z George'em Lucasem. Wtedy jeszcze George Lucas pracował normalnie przy Gwiezdnych Wojnach i wraz z Davidem Filoni właściwie zaczęli oni Wojny Klonów i tam pierwszy raz się właśnie Ahsoka pojawiła. I od razu to czuć, powiem wam, że człowiek, który odpowiada za ten serial, może nie jest najlepszym jeszcze reżyserem, może wymaga szlifów, chociaż uważam, że ten odcinek pierwszy, który wyreżyserował, i tak wypada lepiej niż odcinki Mandalorianina, które on reżyserował. Przede wszystkim dlatego, że on zna te postacie. Zna te postacie po prostu od podszewki. I nie mówię tu tylko o Ahsoce, bo pojawiają się też inne postacie znane z Rebelsów, więc on je po prostu zna i to po prostu jest czuć na ekranie. Czuć na ekranie. Mistrz i uczeń. Sama historia zaczyna nam się od napisów, czerwonych napisów na tle kosmosu, ale nie takich lecących w stronę nicości, tak jak Gwiezdne Wojny się zaczynają, tylko po prostu na ekranie pojawiają się czerwone napisy, gdzie jest tam powiedziane, że Ahsoka pojmała jedną ze współpracownic wielkiego admirała Thrawna. I tutaj też może być to takie na zasadzie, no jakiś koleś z Imperium gdzieś tam jest, oni go szukają. Też właśnie ktoś może poczuć się zagubiony, jeżeli nie oglądał Rebeliantów, kim jest ten dokładnie ten admirał Thrawn, chociaż już był wspominany w ostatnim sezonie Mandalorianina, więc tutaj widać, że budowane jest coraz większe zagrożenie, nie tylko właśnie w tym serialu, ale ogólnie dla całego, powiedzmy, tego Filoni-versum, tak, dla tego odłamu Gwiezdnych Wojen, którym zajmuje się właśnie Dave Filoni w tej chwili. Więc Ahsoka taką osobę pojmała, no i widzimy, jak ta, na początku nie wiadomo, kto to jest, jak ta kobieta jest odbijana przez dwóch Sithów, Jedi. No nie są to Jedi, ani nie są tak naprawdę to Sithowie. Można powiedzieć, że to tacy to trochę szarzy Jedi, coś takiego, ponieważ mają wprawdzie miecze świetlne, ale nie są one czerwone, tylko takie bardziej pod pomarańcz podchodzące. No i zresztą później jest powiedziane, że oni są właściwie troszeczkę takimi najemnikami, wynajętymi właśnie przez tą kobietę, którą jak się później okazuje jest niejaka Morgan Elsbeth, która jest jedną ze sióstr nocy, która, jeżeli oglądaliście Clone Wars, no to tam siostry nocy się pojawiały, w Jedi Survivor zresztą i Fallen Order pojawia się Merrin, jedna ze sióstr nocy. To są powiedzmy takie osoby, takie kobiety właściwie były, które używają magii, ale to nie jest moc, tak jak Jedi, tylko pewnego rodzaju taka magia, która jest w tym świecie, taka powiedzmy czarna magia troszeczkę, one tam potrafiły trochę takie jak nekromanci się zachowywać. No i właśnie ona jest odbita przez te dwie postacie, przez niejakiego Baylana Skolla oraz jego uczennicę Shin Hati. I tutaj tego Baylana Skolla wciela się Ray Stevenson, który niedawno zmarł, którego możecie kojarzyć chociażby jako Punishera w Punisher Warzone, tak, ale też kilka innych ról. Więc ten początek, kiedy oni odbijają ze statku, który jest właściwie takim statkiem więzieniem, powiedzmy, <laughs> tak, trochę taki, albo po prostu tam w jednej z cel, gdzie umieszczona została ta właśnie ta siostra nocy. Fajnie jest ta scena naprawdę nakręcona, w sensie jest w niej świetna muzyka, w ogóle w tym serialu, w tych pierwszych dwóch odcinkach muzyka jest super, jest zupełnie inna niż w większości produkcji Star Warsowych, trochę pianinka, czasami jakieś w ogóle rockowe brzmienia, ale to wszystko pasuje, naprawdę, to pasuje do Gwiezdnych Wojen, naprawdę byłem pod wielkim wrażeniem, że dało się tą muzykę troszkę inaczej ugryźć niż tylko przerabiając jakieś stare motywy Johna Williamsa czy coś takiego, tylko no jest to fajnie poprowadzone. Tam oni wpadają właśnie na ten statek, wycinają tych żołnierzy Nowej Republiki, no i ratują swoją właściwie mocodawczynię, powiedzmy, w ten sposób. Później historia już nam się przenosi do Ahsoki. Ahsoka właśnie jest w ruinach jednej z twierdz właśnie Sióstr Nocy. No i próbuje tam odszukać pewien artefakt. To jest taka dosyć scena, trochę mi Indiana Jonesem podjechała klasycznym, jak ona próbuje znaleźć jakiś tam artefakt i znajduje pewną mapę. I też mamy oczywiście pojedynek, coś się musi dziać, więc z pewnymi droidami Ahsoka musi się tam mierzyć i w pewnym momencie musi po prostu uciec z tamtego miejsca, bo te roboty zaczynają wybuchać i niszczyć wszystko, ale udaje jej się właśnie zdobyć tą mapę, która ma doprowadzić ją do właśnie samego admirała Thrawna. Troszkę mnie to zdziwiło, ponieważ to są, wiecie, jakieś stare, zniszczone ruiny i tam mimo wszystko jest mapa, jak odnaleźć tego Thrawna. No takie to było troszeczkę takie niespójne i tam trochę takich niespójności jest, chyba że one po prostu z czasem gdzieś tam się może powyjaśniają, ale jest tam troszeczkę takie to grubymi nićmi szyte, że wiecie, przez tysiące lat gdzieś tam była ukryta mapa, gdzie koleś tam aż tak długo ten Thrawn tam nie siedzi, <laughs> żeby ta mapa jego miejsca przebywania była. No ale mówię, może to jeszcze troszeczkę bardziej wyjaśnią, bo pewnie dałoby się to jakoś logiczniej po prostu w tamtym momencie wyjaśnić. Jak się okazuje, Ahsoka nadal podróżuje z droidem Huyenem, <laughs> no, tak się nazywa ten droid, no nie ja to wymyśliłem, którego też można było w animacjach poznać, który jeszcze w czasach Starego Zakonu Jedi zajmował się uczeniem młodzików w konstruowaniu ich mieczy świetlnych. I tutaj głos pod niego podkłada David Tennant w oryginale, jeżeli nie będziecie oglądać z dubbingiem. I fajnie w ogóle ten droid, też już go lubiłem w animacjach, bo on jest taki dosyć zabawną postacią i tutaj w ogóle ma dokładnie ten sam charakter, dokładnie te same teksty rzuca, co podobne bardzo do tego, co rzucał w tych swoich animowanym w animacjach, więc spoko. No i Ahsoka później dowiaduje się, że ta Morgan, ta jedna z sióstr nocy, została odbita przez tych nie Jedi'o ani nie Sithów, więc próbuje się dowiedzieć, kim oni są, właśnie przy pomocy swojego droida, który konstruował miecze świetlne tam. Dowiaduje się właśnie, żeby byli to po prostu, był to były Jedi, który zniknął po zakończeniu wojen klonów i najprawdopodobniej zostali właśnie takimi, powiedzmy, najemnikami, Jediami najemnikami. Ma on też swoją właśnie nową uczennicę. I w każdym razie nasza główna bohaterka musi udać się na Lothal, planetę, którą każdy fan rebeliantów zna, bo tam się bardzo dużo akcji działo na tej planecie Lothal, żeby spotkać się ze swoją, jak się okazuje, bo w Rebeliantach było to zakończone tak, że po prostu Ahsoka wraz z Sabine Wren postanawiają wyruszyć i poszukać Ezry Bridgera. No i tutaj wychodzi po latach, że była ona w jakimś stopniu jej uczennicą na nową właśnie Jedi, ale ich drogi się rozeszły, no i Sabine wróciła na Lothal, gdzie właśnie też mogliśmy ją poznać w Rebeliantach na początku i no ogólnie Sabine to była moja ulubiona postać w Rebeliantach. Tutaj grają Natasza, zapomniałem nazwiska, przepraszam. W każdym razie no, zobaczenie Sabine na żywo w wersji nieanimowanej to jest dla mnie coś takiego trochę dziwnego, ponieważ ja ogólnie lubiłem tą postać przede wszystkim za wygląd <laughs> i za charakter, bo miała taki zadziorny charakterek w tej animacji, a z wyglądu była Mandalorianką, czyli nosiła zbroję, nosiła dwie giwery i poza tym jak zdejmowała hełm, to miała kolorowe włosy, a ja mam słabość do dziewczyn z kolorowymi włosami, nie wiem. I tutaj też tak jest, teraz miała przynajmniej na początku tego odcinka ma długie, właśnie kolorowe włosy i też jest nadal taka zadziorna, że wiecie, miała tam jest taka scena, że miał być jakiś odsłonięcie murala takiego przedstawiającego bohaterów Lothal, który zresztą ten mural pojawiał się w ostatnim odcinku Star Wars Rebels, gdzie była cała właśnie ekipa Znana głównych bohaterów, znana z Rebeliantów. I tutaj miał być odsłonięty ten mural i ona miała przemówić tam do całego miasta, tego Lothal, ale oczywiście gdzieś tam się zmyła, bo wiecie, bo jest taką rebeliantką i tak dalej. Chociaż coś, co na przykład początkowo może kuć troszeczkę w oczy i w uszy, to jest to, że zwłaszcza w tym pierwszym odcinku, tym reżyserowanym przez Davida Filoniego, bohaterowie mówią tak bardzo teatralnie. Jak mówią coś, to mówią tak raczej, wiecie, tak jak, tak bardzo z piersią do przodu i tak poważnie. Więc tutaj troszeczkę, ale zrzucam to na garb jakby trochę reżysera i to, co w animacjach grało, to tutaj wydaje się troszeczkę sztuczne, kiedy mówią to żywi aktorzy. Ale da się do tego przyzwyczaić, da się do tego przyzwyczaić. Zresztą, wiecie, Gwiezdne Wojny nigdy <laughs> jakimiś błyskotliwymi dialogami nie stały i tak dalej, więc to akurat myślę, że wielu osobom nawet nie przyjdzie do głowy, tak? Natasha Liu Bordizzo, tak się nazywa właśnie, spojrzałem, <laughs> tak się nazywa ta aktorka, która gra Sabine i uważam, że zarówno z wyglądu, jak i właśnie z to, jak odgrywa tą postać w tych dwóch pierwszych odcinkach, jest super. Jeszcze zanim właśnie nasza bohaterka spotka się znowu ze swoją byłą uczennicą, gdzie widać, że no dziewczyny mają kosę między sobą, no to jeszcze spotykamy Herę Syndullę, czyli też inną bohaterkę właśnie z Rebeliantów, którą tutaj gra Mary Elizabeth Winstead. Już kiedy były zwiastuny, wydawało mi się dziwnie na nią patrzeć w tym całym przebraniu, bo ona gra dziewczynę z rasy Twi'lek, Twi'lekankę. I jakoś tak dziwnie właśnie na Herę w tej wersji live action mi się patrzyło, ale to jest takie chwilowe. Powiem wam, że w tym pierwszym odcinku tak patrzyłem, mówię, kurczę, dziwnie wygląda ten cały make-up, to wszystko jakoś tak, wiecie, ta twarz cała na zielono, tutaj ten, ale już w drugim odcinku już się całkowicie przyzwyczaiłem i już jakoś tak w ogóle nie widziałem tej pomalowanej aktorki, tylko widziałem po prostu właśnie Herę Syndullę na ekranie i naprawdę, to mówię, takie pierwsze wrażenie jest takie dosyć, coś tu nie gra z tym make-upem, coś tu jest nie tak, ale już w drugim odcinku w ogóle na to nie zwracałem uwagi. No ale jak już Ahsoka spotyka się właśnie z Sabine, no to mówi jej o tej mapie, którą zdobyła, bo to jest taka kula właściwie, nie można tej mapy otworzyć, żeby sprawdzić tą właśnie lokalizację Thrawna, no i możliwe, że też Ezry Bridgera, bo właśnie Ezra Bridger, że tak powiem, poświęcił się, żeby wysłać Thrawna w kosmos i gdzieś nie wiadomo, czy przeżyli, nie wiadomo, gdzie są, więc Ahsoka jakby chce pomocy Sabine w tym, żeby odzyskać Ezrę, tak, odnaleźć Ezrę, ale też przy okazji znaleźć właśnie Thrawna i go już ostatecznie jakby pokonać, więc Sabine, która no mocno była związana z Ezrą Bridgerem, ciągle ogląda jego hologram, jak on do niej mówi, stwierdza, no dobra, musimy faktycznie jakoś starać się pomóc. Natomiast wiecie, to jest tak, że Ahsoka troszeczkę ma też do niej wąty i tak ją trochę odtrąca, tak chce jej pomocy, ale nie za bardzo, tak? Nie za dużo mi pomagaj, tylko mi ustal, gdzie mam lecieć, a ja sobie już będę dawała radę, no ale oczywiście nasza Sabine jest rebeliantką, więc nawet jak jej mówi nasza główna bohaterka Ahsoka i mówi, nie możesz zabrać tej mapy, tylko możesz tutaj sobie ją przeglądać, la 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 la, no to się tylko odwraca, na chwilę gdzieś tam idzie, wraca, Sabine już razem z tą mapą nie ma. Więc Sabine, <laughs> jak można się domyśleć, Sabine tą mapę sobie zabiera do swojej kryjówki i nagle pojawia się ta uczennica tego naszego, nie wiem jak ich nazywać, tego szarego Jedi, tak powiedzmy. Pojawia się ta uczennica, no i oczywiście chce zabrać tą mapę od Sabine. I no i jak można się domyśleć, nie skończy się to dobrze. Tylko to też jest fajnie poprowadzona scena, bo nagle okazuje się, że Sabine ma miecz świetlny. Ja mówię, o kurde, czyli ją tak na tyle ją wyszkoliła Ahsoka, że ma nawet swój miecz świetlny. Ale to się okazuje, że to nie jest jej miecz świetlny, tylko miecz świetlny Ezry Bridgera, który zostawił po prostu ten miecz dla Sabine. Więc dziewczyny zaczynają się pojedynkować między sobą, no ale no, Sabine niestety przegrywa i na końcu odcinka umiera. Nie, no kurwa, żartowałem, wiadomo, że nie umiera. Ale dostaje mieczem świetlnym prosto w klatę, ale przeżywa. Ostatnio w tych serialach Star Warsowych to kto dostaje mieczem świetlnym, to jakoś niespecjalnie mu się za wiele dzieje, nie? Pamiętacie Obi-Wana? Tam co chwilę ktoś był przebijany mieczem świetlnym i mało kto umierał. Więc tutaj też się tak dzieje i tutaj zaczyna nam się drugi odcinek właściwie. Drugi odcinek pod tytułem Trud i kłopoty. No, moi drodzy, tutaj dzieje się sporo, jeżeli chodzi o samo lore Gwiezdnych Wojen, ale zaraz do tego przejdziemy. Więc nasi właśnie Jedi na zlecenie, byli Jedi na zlecenie, odzyskują tą mapę, Sabine jest ranna, odzyskują tą mapę i dowiadujemy się, gdzie znajduje się Thrawn. Najprawdopodobniej wraz ze Ezrą Bridgerem, bo oni tą mapę udaje im się otworzyć i zobaczyć razem z tą właśnie siostrą nocy, z tą Morgan, i ona wskazuje wszystko na to, że Ezra Bridger oraz Thrawn znajdują się w zupełnie innej galaktyce. Powiem wam, że to jest pierwszy raz, kiedy chyba w Gwiezdnych Wojnach, nie kojarzę nawet z Expanded Universe, żeby było coś z innej galaktyki. No nie, może Yuuzhan Vongowie byli z innej chyba galaktyki, to może ten, ale w nowym kanonie nic takiego na pewno nie było, czyli wiecie, oczywiście ta galaktyka w Gwiezdnych Wojnach, wszystko dzieje się dawno, dawno temu w odległej galaktyce, ale była to zawsze ta jedna galaktyka, która miała, wiecie, tam zewnętrzne rubieże i tak dalej, to tam była ona opasła i ciągle były dodawane nowe planety do tej galaktyki na przestrzeni tych wielu lat, ale nigdy nie mieliśmy motywu, żeby nasi bohaterowie mieli wyruszyć, bo tak najprawdopodobniej myślę, że to tak będzie, że po prostu bohaterowie w pewnym momencie ruszą do tej właśnie nowej galaktyki. Zresztą wszystko na to w tym odcinku będzie wskazywać. Więc tutaj dowiadujemy się o tym, że najprawdopodobniej znajduje się właśnie Thrawn w tej innej galaktyce. Najprawdopodobniej nie może wrócić, więc ta Morgan będzie próbować go stamtąd wyciągnąć. Jak wspomniałem, Sabine jest ranna, leży w szpitalu, ale z nią coraz lepiej. I nasza bohaterka prosi ją po raz kolejny, Ahsoka ją o pomoc, ponieważ w miejscu, gdzie właśnie ją zaatakowano, Sabine, tam zostaje jeden droid. To też jest takie dziwne, bo zaatakowała ją ta dziewczyna właśnie, ten najemnik Jedi, razem z kilkoma robotami i jeden z tych robotów tam został po prostu. Nie wiadomo na cholerę tam został, ale gdzieś tam się chował pod dachem, pod sufitem i Ahsoka go tam oczywiście rozwala, żeby sprawdzić, czy tam, wiecie, czy coś zostało odkryć Sabine a propos tej mapy i po prostu tamten wyskakuje, ona go zabija i jego głowę zabiera tam do Sabine do szpitala. I no to jest takie głupkowate, że ten droid, który, wiecie, no, ją zaatakował, zamiast gdzieś uciec, nie wiem, cokolwiek, a właśnie autodestrukcję, żeby ten to po prostu czekał tam po to, żeby nasze bohaterki mogły ogarnąć przy jego pomocy to, skąd on pochodzi, na zasadzie, wiecie, no jakiś trop złapać, gdzie właśnie mogli się udać ci najemnicy Jedi z tą mapą. No i ślad prowadzi ją Ahsokę na Corellię, ona tam wyrusza razem z Herą, bo oczywiście Sabine jeszcze nie może się ruszać, bo jest ranna i chociaż jej się zaraz tam zasklepi po 20 minutach ta cała rana, chociaż jej bebech na wylot przebiła, ale dobra, to już powiedzmy inna galaktyka i inna służba zdrowia. <laughs> Więc udają się tam. No i okazuje się, że ci tam Morgan tam na Corelli miała, ta siostra nocy miała jakąś fabrykę tych silników nadprzestrzennych. No i tam też jakby współpracowali z nią, byli ludzie z Imperium, którzy, wiecie, niby już jest Nowa Republika, ale tam wiadomo, ludzie jeszcze, którzy w Imperium, także dla Imperium pracowali, gdzieś nadal swoje lepkie łapki maczają w różnych rzeczach. No i jeden z takich właśnie silników zostaje ukradziony przez kolejną postać, bo jest tych dwóch właśnie jakby szarych Jedi, powiedzmy, tych dwóch najemników i jest jeszcze trzecia postać, zamaskowana, jeszcze nie wiadomo, kto to do końca jest, ale sądząc po mieczu świetlnym, którym się posługuje, z tym ostrzem, taki podwójny miecz z tym kółkiem na środku, który był bronią inkwizytorów. Oczywiście inkwizytorów już w tamtym czasie nie ma, ale może jakiś jeden się ostał. Tutaj nie jest powiedziane, kim jest ten trzeci, powiedzmy, użytkownik miecza świetlnego i on ma już taki czerwony miecz świetlny. Równie dobrze może być to kobieta, bo wiecie, jest zamaskowany, jest cały na czarno ubrany, więc ciężko powiedzieć. Myślę, że to oczywiście z czasem się wyjaśni, ale to jest ciekawe, kto to może być i dlaczego współpracuje akurat tutaj właśnie z tą ekipą. No pewnie dlatego, że jest to jakiś odłam Imperium i chce tam Thrawna także odzyskać, tak, żeby tutaj wojna wróciła i wielkie Imperium powróciło i tam w pewnym momencie właśnie Ahsoka z Herą właśnie muszą się zmierzyć przeciwko temu kolesiowi inkwizytorowi, nazwę go to na razie inkwizytorem, bo tak mi się wydaje, że to jest inkwizytor, i kilkoma droidami, no i tam są też ludzie, którzy wiecie, w pewnym momencie za Imperium i chcą ich tam zastrzelić, ale oczywiście dziewczyny sobie dają radę, więc z tym wielkim silnikiem zaczynają uciekać, tam Hera swoim statkiem oraz z Chopperem, tutaj Chopper, czyli Astrodroid, też znany z Rebeliantów, taki śmieszek charakterystyczny, bardzo zadziorny droid, bardzo, jeszcze bardziej zadziorny niż R2-D2 był. Właśnie udaje im się umieścić nadajnik namierzający właśnie na ten statek, ale tamci uciekają z tym nadajnikiem, więc nasza główna bohaterka, no, musi podążyć po prostu za tamtymi właśnie uciekinierami z tym wielkim silnikiem. Zanim to się stanie, to Sabine zdrowieje, no i postanawia dołączyć do Ahsoki, wrócić jako jej uczennica, ponieważ tam po rozmowie stwierdza jednak, że kurczę, niedobrze, co było, to było, Ahsoka ją wprawdzie opuściła, ale ona nadal chce szkolić się właśnie w tajnikach mocy, chce zostać padawanką Ahsoki Tano, ścina włosy swoje kolorowe, już nie wygląda aż tak dobrze, no nie, no wygląda nadal dobrze. Zakłada swoją mandaloriańską zbroję, łapie za miecze z Bridgera i prosi Ahsokę, żeby ją z powrotem przyjęła, na co tamta oczywiście się zgadza, no i nawet nazywa ją swoją padawanką i ruszają właśnie, żeby najemników Jedi spotkać. I kolejna też ciekawostka, okazuje się, bo ten najemnik Jedi, ten właśnie główny, powiedzmy ten mistrz, tak, w tym wypadku mistrz, ma chyba jakiś dar przepowiadania przyszłości, ponieważ ta Morgan, ta siostra nocy, zaczyna budować taki wielki pierścień, który ma ich przetransportować do tej nowej galaktyki. Po to też ten dodatkowy wielki silnik, jak tam widać zresztą, wielki silnik, który buduje taki wielki pierścień, który przypuszczam, że ma ten cały statek, którym oni tam się poruszają, po prostu, wiecie, pomknąć ku nowej galaktyce, właśnie do admirała Thrawna, na co właśnie ta uczennica tego właśnie mistrza mówi, a nikt nas nie znajdzie i tak dalej, wszystko będzie w porządku. Na co tamten mówi, nie, Ahsoka Tano tutaj przybędzie, ja już to widzę i tak dalej, więc ma on jakiś jakby dar przepowiadania przyszłości, co też jest ciekawe. Oczywiście wizje mocy w Gwiezdnych Wojnach już się zdarzały, chociażby już w Imperium Kontratakuje, Luke Skywalker miał wizję podczas treningu na Dagobah, no ale to nie było, to było raczej tak, czy Anakin tak we snach widział śmierć swojej mamy, ale to nie było raczej tak na zasadzie, że ktoś po prostu, nie wiem, mocniej się skupił, chociaż tutaj nie było pokazanego momentu, kiedy on to po prostu widzi. Może też mu się to już przyśniło dopiero co, ale no jestem ciekaw, to będzie pewnie jego taki, wiecie, special skill, nie? Że widzi przyszłość. Akurat ten właśnie złoczyńca. I tak się kończy drugi odcinek. No, moi drodzy, ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony po tych dwóch odcinkach. Tak jak mówię, jest troszeczkę głupotek, takich nieścisłości, które może się wyjaśnią, a może nie. Zobaczymy. Na pewno by się można było do niektórych poprzyczepiać, ale za mocno mi się ten serial mimo wszystko podoba, żebym się jakoś tam mocniej ich czepiał. Jest to, mówię, kontynuacja Rebeliantów. Wprawdzie jeszcze brakuje chociażby Zeba, który pojawił się w Mandalorianinie, więc tutaj może też się w końcu Zeb pojawi. Zobaczymy całą ekipę właśnie z Rebelsów, no prawie całą, bo Kanana nie zobaczymy, bo Kanan umarł <laughs> w Rebelsach. Więc prawie całą ekipę zobaczymy może razem na ekranie. Fajnie by było, chciałbym to zobaczyć. I tak jak mówię, Dave Filoni na pewno czuje te postacie. Nie czuje dialogów, ale to od swojego mentora George'a Lucasa najwidoczniej w świecie wziął. Ale nie mam z tym większego problemu. Efekty specjalne robią naprawdę fajne wrażenie. Są niektóre momenty słabsze, ale naprawdę w wielu, wielu momentach można aż ucieszyć Michę, jak to ładnie wygląda. Muzyka wypada naprawdę świetnie. Aktorzy w swoich rolach wypadają, są naprawdę bardzo dobrze odwzorowani i myślę, że fajnie dobrani. Przynajmniej po tym, co patrzę. No niektórych, tak jak do Hery, wymagało to troszeczkę przyzwyczajenia, ale mówię, po jednym odcinku już właściwie patrzyłem na tą aktorkę, na Mary Elizabeth Winstead, jak na Herę, a nie na właśnie na pomalowaną na zieloną Mary Elizabeth Winstead. Także naprawdę, naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony tym serialem. Dajcie mi znać w komentarzach, jak wam się te pierwsze dwa odcinki podobały, czy wam się podobały. Czy oglądaliście Rebeliantów? Jeżeli nie, to jakie macie odczucia właśnie co do tego serialu? Czy czuliście się zagubieni, tak jak wspominałem? No i co? Za tydzień pomówimy sobie o nowym odcinku. Teraz już będą odcinki wychodzić pojedynczo, więc też materiały będą krótsze. No tu był dłuższy, tu były aż dwa odcinki, półtorej godziny ponad oglądania, więc dosyć długie te odcinki były. A ja dziękuję wam bardzo, moi drodzy. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, chcecie być na bieżąco, bo mówię, co tydzień będziemy omawiać sobie Ahsokę, to zostawcie oczywiście subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Kłania się Ormando. Niech moc będzie z wami.